Tak jeździ na dwóch kołach Damian Traber. Proszę Państwa, zdradzę Państwu pewną tajemnicę związaną z jazdą na dwóch kołach. Otóż im wolniej porusza się samochód, tym trudniej utrzymać go właśnie na tych dwóch kołach. Za chwilę Damian spróbuje jechać jak najwolniej. Ważny jest każdy ruch kierownicą, ważny jest balans ciałem, precyzja i wyrafinowanie. Zobaczmy. Proszę zobaczyć, momentami prawie stoi w miejscu. I uwaga, tak dla kontrastu spróbujemy przejechać na maksymalnej możliwej tu do osiągnięcia prędkości. Damian Traber! Proszę Państwa, do samochodu wsiada brat Damiana, Nikolas. Już za chwilę Nikolas wyjdzie przez okno na zewnątrz jadącego na dwóch kołach samochodu. Ewolucja o tyle niebezpieczna, że Nikolas w każdej chwili może znaleźć się pod kołami samochodu. Niebezpieczny jest również sam moment wyjścia i wejścia. Trzymajmy kciuki za Nikolasa. Jest na górze. Chowaj się, Nikolas, chowaj się. Z powrotem.
Test braterskiego zaufania. Nikolas i Damian Draber. Jesteście pewni, panowie? Proszę Państwa, kolejna niespodzianka. Ponownie na środku stoi taksówka. Taksówka czeka na odważne panie. Oczywiście chodzi o osoby pełnoletnie. Czy są na widowni?
Jest. No jedź jak chcesz.
Były już cztery odważne dziewczyny, a może są jeszcze cztery odważne. Mamy cztery miejsca w samochodzie. Proszę Państwa, tym razem jest okazja przejechać się z kaskaderem na dwóch kołach. Jest, proszę Państwa, są już cztery, pięć odważnych dziewczyn. Jest i szósta pani.
Przez barierkę trzeba było przejść.
A, tam zostań.
Proszę Państwa, a zatem będą dwa kursy.
Tam mają wejście, dlatego mają łatwiej, nie?
No.
Nasza taksówka zrobi dwa kursy, aby wszystkie odważne dziewczyny mogły spróbować jazdy na dwóch kołach.
Przygotuj się, Ania. Przygotuj się, bo dwa kursy będą.
To co, iść tam do nich?
No.
Dobra. To wtedy przez barierkę.
Idź, idź.
Przepraszam. Trzymaj mi to. Mogę pan podtrzymać?
Daj, daj.
Proszę Pani, czemu Pani tak leci na kierowcę? Proszę się nie przytulać do kierowcy.
Tak samo.
Brawa tym razem dla odważnych dziewczyn. Dziękujemy paniom bardzo. Uwaga, drugi kurs. Znowu leci na kierowcę. Nie obmacywać kierowcy.
Również dla tych pań duże brawa. Dziękujemy paniom bardzo. Zaraz, zaraz, chwileczkę, coś zostało. Momencik. Oj, było gorąco! A mówiłem nie przytulać się do kierowcy.
Zganiają, to nasze.
Proszę państwa, a już za